Jestem bielak206, a jako że nie mam poradniku, jak zbierać aluminiowe kable, robię to ja na streamie. Jestem wykończony. Streamowałem już 8 godzin. Moi drodzy, żeby znaleźć kable, musicie wybrać się do Dark Valley albo do Agropromu. To są miejsca, w których możemy znaleźć ukryte stashe i znajdujemy je przy użyciu detektora. Kiedy wejdziemy w obszar, gdzie znajduje się cache, będziemy słyszeli ten dźwięk. Zbliżając się do niego, będzie on się potęgował. Czy muszę mieć wyekwipowany detektor, żeby go znaleźć? Nie. Musisz mieć wyekwipowany detektor, żeby móc odkopać skrzynkę i zebrać z niej rzeczy. Właśnie wyprzedziłem kolegę tutaj. <laughs> I teraz tak, szybkie takie stwierdzenia. Żeby dostać lepszy detektor, ten z wyświetlaczem, musicie śledzić główny wątek fabularny i jak dotrzecie do lokacji The Dump, niezależnie czy jesteście bandytą, czy jesteście stalkerem, w trakcie questu pod tytułem Dump Treasure dostaniecie detektor z wyświetlaczem, więc nie ma potrzeby, żebyście kupowali wcześniej detektor w garażu bądź w Fotonie. Jeśli są jeszcze jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Polecam się, zapraszam na streamy i Discorda, linki w opisie. Trzymajcie się, cześć!